Siemaneczko, widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Case Hugga. Dzisiaj zrobimy od pięciu ziko do kosy. Jak co odcinek możecie u mnie wygrywać skiny. Dzisiaj wybieram są dwa S S G. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć jedno z nich? Łapka w górę, sobie komentarz i fajnie byście byli na stronkę wraz z moim kodem, czyli z kodem ELzard. Aktualnie przy doładowaniu właśnie macie dwadzieścia procent bonusu, więc bardzo dużo i dolarek powitalny, więc zapraszam do wpisania kodu ELzard. Jakby tego było mało, na stronie macie jeszcze konkursy przy doładowaniu wraz z moim kodem za minimum dwóch dolarków, więc zapraszam w tym na kostki, na kałacha. Będzie tych giveaway jeszcze więcej i dużo ciekawych rzeczy typu e, tutaj levelowanie konta, za level dostajecie jakieś nagrody, poziomy i nie tylko, dużo ciekawych rzeczy, macie darmowe skrzynki, więc naprawdę dużo ciekawych rzeczy, polecam sobie odbierać eventy, a my lecimy dzisiaj. Lecimy, bo ciężkie wyzwanie jest, a was jeszcze zapraszam na inne odcinki z Case Hugga, bo co odcinek do wygrania macie skiny, więc zapraszam na inne i dodatkowo widzowie, no jakbyście, byłbym wdzięczny, jakbyście wpisali po prostu kodzik ELzard, oczywiście nie trzeba, ale byłbym wdzięczny, bo wtedy mogę wam rozdawać coraz lepsze nagrody, a my lecimy. My lecimy, mamy tylko pięć ziko, pięć z groszem, więc zróbmy może pierwszą taką bitwę właśnie o coś takiego. Oj, no to nie starczy coś takiego, może zróbmy o tako, coś takiego, o. To jest coś w okolicach cztery skrzynki, cztery osoby, no za pięć ziko z kawałkiem, cztery, cztery skrzynki, w sumie to jest spoko, więc lecimy. Nawet tytanie, ale let's go, let's go, let's go, let's go. Spróbujmy, zobaczymy, czy dzisiaj nam coś siądzie, czy dzisiaj coś wejdzie, jakieś e, tutaj case batelki, czy dzisiaj będziemy e, tak zwanie triumfować. Zobaczymy to zaraz. E, oczywiście trzymam kciuki, że będziemy, tak? To, to, to jest oczywiste, że trzymam tutaj za to kciuki. E, zobaczmy, jest ostatnia skrzynka. O, oj, dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, mamy to, mamy to. I bardzo dobry start, widzowie, cztery siedemdziesiąt z dolarka z kawałkiem. To jest praktycznie dwadzieścia złotych, więc lecimy, jest bardzo dobrze. cztery siedemdziesiąt, no tu się można zabawić, tu się już można zabawić. Tu już można coś zapodać. Za cztery siedemdziesiąt możemy się już naprawdę pobawić, widzowie. Zróbmy coś takiego, o. Ej, i to jest giga dobra bitwa, siedem skrzynek. No, musimy lecieć na trzy osoby, musimy tu ryzykować, żeby jak chcemy dzisiaj dostać kosę, no to niestety ryzyko musi być podejmowane, więc tak też zrobimy, ryzykujemy i lecimy z drugą skrzynką. Bot Yuri na start, zobaczymy, czy coś tutaj nam poleci, bot tak wychodzi na prowadzenie. No i na pierwszy, z pierwszych trzech skrzynek fajnie by nam oddała, no bo tutaj są to najważniejsze skrzynki, bo są najdroższe i jest chyba nie najgorzej. Jest git, jest git i możemy lecieć, możemy lecieć. Zaraz jakaś jeszcze koronka niech będzie i naprawdę dobrze, jest super. I chyba to będziemy mieli, co? Jak tutaj coś nawet spoko poleci. Okej, M P dziewięć, które... Dwa dolarki, bardzo sporo. No i teraz tylko utrzymać tą przewagę, tak? Zostało. Utrzymajcie tą przewagę, tak zwanie. Mam nadzieję, że tak się oczywiście stanie. Koronka, dobra widzowie, mamy to, mamy tą bitwę. No ja tutaj nie wierzę, że ktoś nas przebije, no chyba że gościu dropnie, no nie wiem, z organika. Nie chciałbym, żeby to dropnął ktoś, ale jest taka szansa zawsze, nie? Dobra, ostatnia skrzynka i mamy tą bitwę i to naprawdę super drop. Mamy, widzowie, czternaście praktycznie dolarów z dolara z groszem. No, to jest bardzo dobry run. Fajerwerki biją, my bijemy, kosa czeka, widzowie. No, dałbym takie dwie skrzynki, bo one są dobre i poleciałbym Hmm. Coś takiego może ty, widzowie. I na trzy osoby. Trzy osoby tutaj spróbować. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Pyk, pyk. No, run po kosę, run po kosę. Okej, jest dobrze, jest dobrze. Druga skrzynka. Oj, oj, oj. Chociaż co? Nie, myślałem, że my mieliśmy najdroższy. Dobra, jest, jest spokojnie, do nadrobienia. Do nadrobienia jest ta bitwa jeszcze. I koronka, jeszcze koronka jakby z tych skrzynek poleciała, to naprawdę to jest do nadrobienia. W zasięgu. Ty, no jest to do nadrobienia. I koronka. I z ostatniej skrzynki koronka. Patrzcie to! dwadzieścia centów. Co ty gadasz, że to wygramy? Nie! Ej, zabrakło nam osiem centów, ale jaki comeback był. Ej, szkoda tego podejścia. Dobra, zróbmy jeszcze szybkie jedno podejście od tych pięciu ziko. Ej, ale to była naprawdę dobra próba. Bardzo dobra próba, no ale cóż, no czasami tak bywa, nie? Dobra, to zróbmy może coś takiego po prostu. Coś takiego, dobra, let's go na cztery osoby. No, tutaj pierwsza, pierwsza skrzynka fajnie by nam oddała. Zobaczmy. Koronka? Nie, koronka u bota Nitro, no niestety, niestety. Bot Nitro się zadowoli koronką, co tu poleci? Oj, ten Famas Rapid of Eight, coś takiego. Rapid Aim, no. Kurczę. Zobaczmy, druga skrzynka i znów u bota Nitro. O, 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 ten Mac, Factory New, Star Trek i mamy to. Oj, ciężko będzie. O, trzydzieści centów, nie, tragedia, coś taniego poleciało. pięć dolarów, to też to jest bardzo ładna wygrana z dolara. No widzowie, jak widzicie, z dolarka z kawałkiem da się coś zrobić na stronce, bo udało nam się zrobić bardzo dużo dzisiaj. No niestety do kosy udało, nie udało się dojść, więc co? Zostawcie pilnie subika, wbijcie na stronę, wpiszcie kodzik ELzard, możecie zbierać te diamenciki, je można wymieniać, więc bardzo, bardzo spoko opcja. No i co? Trzymajcie się, strzelcie suba, cześć, cześć widzowie.